Jadę na jazdę próbną, zobaczymy, co tu się spierdoliło.
Co?
Kluczyki w środku?
Co ja, co ja płacę?
Odpalić trzeba tam tak stacyjkę, trzeba ten...
Proszę pana!
No.
No nic, zjebało się na amen, także proszę się przesunąć. Ja pierdolę, to ciężkie. Kurde. Świece chyba się zjebały jeszcze. O, i... Sprawdźmy, czy jest iskra.
Jak będzie coś z tego?
Momencik, zaraz będę wiedział. Muszę tę maskę podnieść.
Chyba się zjebało na...
Muszę maseczkę podnieść, proszę pana.
No jak zjebało na amen? Niemożliwe.
Spokojnie. I słuchaj, Wiktor, możesz yy, tym podjechać prostownikiem i podłączyć akumulator? Bo się rozładował kompletnie. O kurwa.
No co?
Pan nie mówił, że to jest jednostka uturbiona.
No kurwa, to jeszcze jak?
Toż...
To jakiś problem?
Nie, nie, to będzie po prostu więcej jebania.
A, no to nie moja sprawa.
Dobra, czekaj, podjadę to wóz.
Pan jest od tego.
No, weź podłącz od tyłu, tam od tyłu też można podłączyć, są poprowadzone kable, wiesz? Dziwnie jest tu poprowadzona instalacja. O, ale gorące to gówno.
Zaraz ci roz...
I podasz mi wodę, od razu doleję?
Jaką destylowaną?
No tak, tak, destylowaną, do, do chłodni, chłodniczy. Płyn może być. Chociaż ciepło jest, to może być woda.
A co? Mineralną. Dobra.
No, ciso, cisowiankę daj, z magnezem.
Gazowaną daj, więcej mocy będzie. Gazowana, więcej mocy będzie.
No i po sam koreczek. I momencik odpalę i dorównamy o, y, p, p, poziomu. No, pali na tyk. Dobra, jadę y, jazdę próbną zrobić teraz, proszę pana.
No dobra.
Zawieszenie twarde jak jaja, czyli git.
Czyje ja?
No moje, dawno nie ciumciałem. Po gradobiciu te auto jest, takie kulki tu są.
To zaraz spra- Ty, dycha, weź mi daj wejść na chwilę, bo muszę sprawdzić.
Trzeba naprawić. Mhm.
Poczekaj chwilkę, tylko umyję. To nie otwieraj drzwi. Dobrze, nałóżmy wosku.
O kurwa.
O kurwa, nie wiem, czy tyle rozprowadzę. No chuj. Proszę bardzo, wywoskowana.
Dobra, ile się należy?
I proszę pokazać dowód.
No masz.
I dwa tysiące. Może pan jechać, tylko y, pro, proponowałbym y, raz na
Dobra.
Dobra,
jakiś czas sprawdzić poziom y, wody lub płynu chłodniczego. No wlaliśmy wody z racji tego, że mamy cięcia budżetowe, ale jeśli pana stać, może pan sobie dodać płynu chłodniczego, chociaż na dworze jest na plusie, to mi się wydaje, że płynu to nie trzeba kupować. Ale płyn jest dostępny na każdej stacji.
Dobra.
Y, także y, powolutku pan sobie wycofa, czy wyjechać?
E, wycofam sobie.
Dobra.
Dyszkę na zajęcie.
I który, B M W?
Otwarcie.
Ford, okej. Siema!
Siema.
Co tam?
A nic. A co tam?
Yy, proszę, auto zrobiłem, multiple robiłem. Kurwa, czułem się, jakbym statek kosmiczny robił. <laughs>
A teraz chyba cały czas na służbie, co?
No muszę zapierdalać, bo płacić nie chcą.
Ty, słuchaj, Dimki, bo ja przeglądu jeszcze nie robię.
Godziny muszą być wyrobione, co?
No dycham, dycha, dycha godzin musi być zrobiona, to jest straszne.
No, no. No tak, ale co ja mam wpisać o, o...
No dycha godzin, tylko wiesz, ile to jest roboty?
Ja wiem, wyobrażam sobie.
To jest dziesięć godzin.
No.
I co zjebałaś tu z, For- z Fordem?
No jadę na przegląd i mi sprawdzają ten samochód, czy jest w dobrym stanie, nie?
Nie wiem, był rozwalony, a chcę wszystkie auta naprawić.
O, to jest... I, ci, czyli ci, przegląd, tak?
No.
Dobrze, y, kluczyki są w środku, tak?
Podwozie wahacza.
Tak.
Jadę na jazdę próbną. Idź sobie kawkę zrób czy coś.
Chyba że jadę z tobą na jazdę próbną.
Yy, no to jak chcesz, to chodź.
Co?
Chodź. Wygrałem turniej M M A.
No ja widziałam, gratulacje. Nawet nie miałam kiedy ci pogratulować, bo tyle ludzi, co tam było.
No tam było ludzi jak mrówków. Ale...
No, mówię, nie będę podchodzić, bo, bo wszyscy podchodzili, gratulowali, to mówię, następnym razem, jak cię gdzieś tam po, po drodze znajdę, to powiem, że super robota.
Oho, słyszysz to?
Co?
Stuku puku robi, słyszysz?
A ty faktycznie.
Z tyłu.
Wcześniej na to nie zwróciłam uwagi.
Oho, z tyłu jest stuku puku. To jest dyferencjał chyba zjebany. Czekaj, przegazuję, zobaczę jak jest.
Dyferencjał?
No.
A to coś strasznego?
No to jest napęd. To napęd jest.
Aha, aha.
O kurwa, no jest zjebany.
Ja się nie znam za bardzo. Ja się za bardzo nie...
No nic, zrobimy.
Dobra, dobra. Ja nie chcę, żeby później był problem z tym tym, nie? Z tym przeglądem.
Spokojnie, ja tak odpierdolę ci furę, że ona przejdzie przegląd z paskiem.
Dobra. Czerwonym?
I z różowym, że ci pod auto pasowało. Podjadę sobie tutaj, tutaj zrobimy to, wiesz?
A, okej. Dobra, dobra. Tutaj lepiej? Przy takim miejscu jest?
No tu lubię, lubię na dywanie, nie?
Ach.
Dobra, ten dyfer najpierw ogarniemy się. Kurwa, zjebał. To jest wyciek, wiesz? Tutaj yy, wyleciał olej z dy- dyfra.
Aha.
I jest tarcie i pukanie.
Dziura jest?
Nie, spocił się po prostu.
Ja, ja się nie znam. Ja się nie znam na samochodach. Dla mnie to może tam dziura być, wiesz?
I podasz mi ten klucz, co tu leży na oponie?
Ech, no.
To jest dziesiątka na kiju.
Dziesiątka na kiju. E...
Jest kij i jest dziesięć napisane na nim.
O, jest, jest, faktycznie, dobra. Trzymaj.
Dziękuję. O, masz poluzowaną śrubę.
E... Ale da się to, to naprawić.
No oczywiście, że tak. Wszystko się da.
To, to super. Bo już się zaczęłam martwić, że, że nie da się tego naprawić i byłby przypał.
Nie, nie, da się.
Ale w sumie to nawet nie moje auto, tylko Janka, więc...
Bo widzę, Janek przyjebał, czy ty?
On, ja tym mało jeżdżę, tylko naprawiam.
No, no, ponaprawimy. Ty poznałem dziewczynę.
Jaką?
Drugą już. Pokemon na nią mówiłem kiedyś.
Jaką?
To jest y, Pokemon.
A jak się nazywa?
Ma brata.
A imię? Bez Pokémon?
Kurde, czekaj. Marek! Halo? No, ta dziewczyna, co tu była z tym mężkrabem. No, to, to koks miał mi latać z koksem, no. Ile? Nie, to nieważne ceny. Jak na imię miała? Lindy? Lindsay? Lili? Się kurwa zdecyduj. To nie są milionerzy i to nie jest telefon do przyjaciela. Leila! Aha, Leila. Dobra, dzięki Maruś, jesteś super. No, papa.
To ty miałeś z koksem dla Leili latać?
Nie, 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 jej bratu oferowałem, żeby latał, bo by Janek by go nie przetrzepał nawet.
I co?
No, odmówił.
A to, to ją poznałeś?
Z nim tu była to i... I Pamelę naprawiali taki samochód. Porsche Pamela.
Panamera.
No, no, Pamela, no.
A,
I nie będzie ci przeszkadzało, jak będę ci pukał auto?
nie, git. Jak długo mogę popatrzeć, tak, tak spoko.
Nie, spokojnie. Nic w, w rurę wydechową nie będę wkładał.
Tak jak mówię, no To Janek tym jeździ, ja...
No nie wiem, nie tym... Trzeba z nim pogadać, żeby uważał, jak jeździ.
Ale to musisz z nim pogadać, bo on jak ode mnie odbiera, to tylko na sekundę i jakoś tak to nie widzi mi się tego, wiesz?
Ale co, jesteście w separancji?
Chyba tak.
To musisz się zacząć malować, bo ty nieumalowana ostatnio chodzisz.
Poważnie?
No, dupa, nogi, cycki okej, ale twarz ci powiem. No, aztecka trochę, nie?
Taka jakaś, taka jakaś niewyjściowa trochę.
Nie no, wyjściowa jest. Zawsze możesz powiedzieć, że masz Mariusz na imię, nie?
A jak tam szczury?
I spierdoliły.
Karmiły się?
Mm, spierdoliły.
Dzisiaj środa.
Wiesz co, uciekły, nie? No nic nie zrobię.
Jak to uciekły?
No ja wracam do chaty i robię sobie obiad i tak se patrzę, bo widziałem taki cień walizki, nie?
No?
A one spakowane, normalnie serek gołda pod pachą i mówią, że wypierdalają.
Jak to?
No szubienice wzięły, taborety, ostatnia wieczerza i wszystkie się powiesiły na, na jabłonce. Nie żyją.
A to musiało być dla ciebie straszne.
No nie, bo i tak chciałem mnie trutką potraktować.
A, a mi ostatnio, ostatnio mi mówisz, że trzeba będzie po nich odchody wynosić i, i karmić je.
Śmieci się same wyniosły. No właśnie, i, i to było fajne, ale jak zaczęły same wynosić odchody moje, to mi zaczęło to przeszkadzać.
Aha, chciałeś się po prostu już później ich pozbyć.
No i same się pozbyły jebane. <laughs>
Ale słuchaj, z jednej strony takie pracowite szczury mieć dla siebie pod własnym, tam wiesz, widzimisię, mm, to też nie jest chyba zły pomysł.
Ła, ale gorące. No fajne, ale no mówię, jak twoją kupę wynoszą, to już przykro.
Rękawiczki nałóż.
Sąsiedzi widzą, jak twój stol... Ała, kurwa, stolec wygląda. I woskować, czy tylko przemyć?
Przemyć. Chociaż nawet nie musisz, pojadę na, na myjnię.
No ale wiesz, my musimy w pracy coś zrobić. To co, przemyć, czy...
Aha, tak się po prostu zajmujecie. No.
Odsuń się, żebym cię nie ochlapał. I teraz patrz, jak wysoko pluję.
To mogę też, czy nie bardzo?
<laughs> No?
Okej. Okay. <laughs> Nie, żartuję. Nie będę. <laughs>
Dziwnie to by wyglądało się. Ale naplułem, muszę dwa razy przemyć. No, i świeci się jak cipa po depeelingu. Także możesz lecieć.
Dobra, to trzymaj pieniążki.
I dwa koła.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I dzień dobry, czym pomóc?
No dzień dobry. No znajomy sto dwa metry zaliczył autem.
I były skoki, tak?
Ta, alpejskie, no.
Czyli zawieszenie do wypierdolenia? Czy coś gorzej się stanęło?
No chyba zawieszenie.
Zawi... Za...
Się nie znam, panie.
Czy kluczyk jest w środku?
Jest kluczyk w środku.
To tylko się napije Coca-Colki i już lecimy.
Spoko.
Już pan zapłacił.
Ta, ufam na słowo.
No znajomy już zapłacił.
No i zajebiście. I chce pan kanapkę?
Nie, dziękuję.
A, dzięki.
Smacznego.
Chce pan usłyszeć diagnozę, czy nie?
No, nie wiem, czy chcę słyszeć w sumie.
Powiem tak. Zawieszenie pizga jak ojciec matkę po meczu.
Ja pierdolę.
Trzeba wymieniać. Gumy na wanhaczach, gumy na wanhaczach tak wyjebane, nie? Jak kondon po, po ruchaniu. Także nie wiem, robić czy nie?
No robić, robić.
Dobrze. Y, jeszcze jedna rzecz. Y, na telewizorku pojawiły się gołe baby.
To tak powinno być.
Aha, no to okej. Czyli nie ma wirusów.
<laughs>
Tu jest, jest. Aha, dupę wyklepać. Jak sąsiadce, tak?
Dupę wyklepać i maskę też nową chyba trzeba.
Dobrze, momencik, to sobie podniosę klapę. I pan się odwróci, bo będę bił pana auto teraz, także pan się odwrócić.
Odwrócę się.
To jest dla jego dobra, oczywiście.
Spok.
I błędy skasować też?
Pewnie.
Dobrze, pan nie ma multipli, bo błędem by się okazał zakup. <laughs> Yy, woskować czy umyć?
<laughs> Ja, no to fakt. Eee, e, woskować.
Dobrze. Nasz spoiler. Proszę tylko pokazać dowód i...
Proszę bardzo.
Świetnie, może pan jechać, jest zapłacone.
Dziękuję. Miłego dnia.
Powolutku na kamerce y, ciofania pan pojedzie.
Dobra.
Z dużo osób prosiłbym, że pan nikogo nie potrącił.
<laughs> Zauważyłem właśnie.
Szefie, dasz radę wyklepać?
No leciutko, y, co się stanęło? Dziękuję, intensyw.
Stanęło się to, że wyjebało wszystkie szyby, tu jest wgniecenie na tylnych drzwiach, troszeczkę zderzaczek z tyłu jest wgnieciony i chyba to tyle.
Mhm. Y, kluczyki w środku, tak?
Zgadza się.
Y,
A i z przodu zderzak lata chyba kurwa z zatrzasków wypadł.
Okej, okej, no jeba... A w, w co pan przyjebał? W jelenia?
Nie, w samochód.
A gdzie jest drugi?
A nie wiem.
Dobrze, jadę na jazdę prób, zaraz przyjadę. Niech pan sobie zrobi jakąś kawę czy coś.
Okej. Dobra, w porządku.
Wosku nie zabraknie, ja mam krzywą przegrodę.
A gdzie ty jesteś?
Człowieku, mam golfa jak po prze... yy, przepraszam, B M W jak po przemocy domowej, takie pobite.
Ja tu stoję tym dużym czymś.
No widziałem, jak podjechałem, właśnie też przyjechałem B M W czarnym.
No.
Na dywanie jestem.
Na dywanie.
No przyjdź na dywan.
No to, to ja nie wiem, gdzie jest dywan tu.
No na dywanie.
No dobra, siema.
Siema. Yy, jest problem.
Jaki?
Yy, to auto jest strasznie pobite.
No jak to?
No, musimy założyć niebieską kartę, proszę pana, bo aut nie wolno tak bić.
Ale ja nie biłem tego auta. To drugi samochód uderzył.
No tego nie wiemy, bo się pytałem, czy drugie auto. Wie pan o tym, że nie wolno bić auta?
No ja wiem, no.
Dobra, dzięki bardzo.
Auto to jak żona.
I...
No chyba że żona nieposłuszna, to można uderzyć, nie?
Yy, żona nie po... Nie no, żartuję, żonę se pan może jebnąć przecież.
Bo słuchaj, zakładasz tą kurwa żonobijkę całą i walisz, nie?
Z główki trzeba walić.
A też można.
Dałeś radę dycha.
No dam radę, tylko że pan bije auto, założymy niebieską kartę na auto, dobrze? Yy, pomożesz mi ją założyć?
W sensie niebieską kartę w jakimś sensie.
No, że jak jest auto bite, żeby mogło sobie zadzwonić do nas, żeśmy je uratowali, jak pan będzie znowu bił.
Trzeba założyć taki przycisk S O S.
A, assistance taki.
No...
A no i wtedy jak się, jak będzie wypadek albo coś, to auto do was zadzwoni.
Dobrze, posklejamy. Proszę pana, może pan ze mną wsiąść?
To w, w grze dycha program taki, żeby to dzwoniło.
Bo jest...
Do nas.
Dobrze, twoja mama bita się nazywa ta aplikacja, my ją zamontujemy i, i będzie auto same dzwoniło.
<laughs>
Może pan ze mną wsiąść, bo musimy ściągnąć zderzak taką specjalną metodą.
Dobra, dobra.
Zapraszam. A wolę, żeby pan przy tym był.
Muszę zapiąć pasy?
Y, wypadałoby.
Dobra. Poczekajcie, bo on tu będzie naprawiał.
Spokojnie, zaraz wrócimy.
Spoko.
Czy co, jakbyś miał ze mną spędzać czas, to byś wolał się zabić?
Picikela, zaraz wrócę. Oho, słyszałeś? Tam jest y, rozwód, tam jest, jak nic.
Słyszałem, no to pisikeliżonka jest.
Proszę pana, proszę pana wytłumaczę.
A nie wiem, no.
Nad kolej tak będziemy wymieniać, proszę pana.
No i co dalej?
No trzeba zderzak urwać.
O jasny chuj.
Nie, nie, ciemny będzie, ciemny.
A, dobra, dobra. W tym samym kolorze rozumiem.
Spokojnie będzie tak sobie uderzać, aż odpadnie. Yy, nie będziemy jechać mocno, także.
Ale co panowie robią z moim autem?
Yy,
No poczekaj, bo zderzak demontujemy.
Czy pan zdaje sobie sprawę z tego, że ten pan obok nie jest nawet jego właścicielem?
Ale nowy! Nowy będziesz miała.
nowy będzie, a nie możemy ściągnąć bez przynitowany.
Dobra, to jak zrobicie, to proszę odholować autko. Do widzenia.
Yy, dobrze.
Hejka.
Papa, kurczę, ostra dziewczyna. Pan ją y, dyma?
Ona jest e, w związku z kobietą.
Ale że jak, że muszlami się dotykają i lubią...
No, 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 te dwie kobiety, co siedziały tam z przodu w tym Mercedesie, to jest para, to są narzeczone.
Oho. No. Aż się wierzyć nie chce. I co one robią razem?
No, nożyczki i te sprawy, nie?
Ja pierdolę, czy są kra... To jest krawcowa i taki siano ma?
<laughs> Jak to krawcowa?
No, krawcowa.
A ona kiedyś mechanikiem była, z tego co wiem.
Aha, mechanikiem. Tam się dorobiła?
A no?
Proszę pana!
Ona to w ogóle w zdrapkach dużo się dorobiła.
Czemu pan to przynitował?
Ja tego nie nitowałem, to poprzedni mechanik.
Co to za fusiery odjebali? No nie odpadnie.
To może go wyrwać trzeba normalnie na warsztacie.
Moment, moment, zaraz się poradzimy. O kurwa.
O kurwa.
O, nie wierzę, chłod... O chuj, woda leci.
Jasny chuj, przecież ja się nie wypłacę.
Nie, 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 nie było tematu. Ja doleję wody, wymienimy węża i będzie git.
No dobra.
Pan, pan nic nie widział, jak coś to pan był na kawie, jakby się szef pytał.
Dobra, dobra.
Kurde, ale żeby kto to przynitował?
O, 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 o.
Oho, z pana autokasko pójdzie naprawa.
O Jezus, wszystko w porządku?
Nielokalny uderzył nam w auto.
Tak, kołem furę mi robi.
Nikomu się nie stało?
Nie, nie.
Nie, git jest, tylko lokalnemu odpierdala trochę.
Halo, halo, pan uważa.
Lokalny uderzył nam w auto. To jest wszystko jego wina, a tak chodziło ładnie.
No.
Ja proszę pana, będę musiał panu zabrać prawo jazdy, zaraz odjeżdża pan stąd.
Zatrzymuj go.
Do chuja, a szczerze myślałem, że tylko delikatnie puknę i on odpadnie. Czasami gra mnie przerośnie.
Posłuchaj mnie, tym pisikelo.
Takie pier... No, ale, ale ty się nie wycieraj na mnie, tylko zachowaj pie- jakieś zasady tej konwersacji. A ten się zaraz tam zesra.
Ale to ty się ciągle wtrącasz. Teraz ja powiem. Przed chwilą było, e, tak, chodzimy na
I te aplikacje y, mont montiować?
A możesz zamontować, no.
Y, pan chce wersję Bij Matkę dwa zero czy Ałaboli trzy?
A która lepsza i się nie zawiesza?
Ałaboli trzy.
No to dawaj, to mała boli.
Bo to jest najnowsza generacja.
Dobra, to wrzucaj ją tam.
Reaguje, reaguje nawet na wyzwiska.
Dobra, dobra.
Okej.
To ją tam ładuj w system. I co, będzie jeszcze jeździć?
Yy, sprawdźmy, wejdzie pan do auta i pan uderzy ręką w kierownicę.
Dobra.
Oho, dostałem aplikację. Ała, boli! Dobrze.
O, no i zajebiście. To chodź tu, dam ci sianko
No,
Momencik, momencik, jeszcze tylko jedną rzecz musimy sprawdzić.
elegancko. Dobra, dobra.
Bo ten zderzak tu ma jakiś...
Co z nim?
No się ryla.
A to nie, to, to się, ci się wydaje, wiesz?
Pan zobaczy.
Wydaje ci się.
Oho, w razie W to se też przynituję. I proszę bardzo.
Piszczy jak dziewica normalnie.
No i, i jak się dobrze nam wąskuje, to piszczy.
Trzymaj piąteczkę.
Dziękuję bardzo. Y, y, pan nie bije auta, bo dostanę z, y, powiadomienie z apli- aplikacji.
Dzięki również. Dobra, postaram się nie.